Dlaczego inwestorzy wciąż popełniają te same błędy i jak możesz ich uniknąć? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Cześć! Tu Klaudia Sibielak. Dziś jest ze mną jak zwykle Przemek Barankiewicz, dyrektor oddziału Finax w Polsce. I witamy Was w trzecim już odcinku podcastu Finbota. Dziś temat mamy niezwykle ciekawy. Porozmawiamy bowiem o, zgodnie z zapowiedzią zresztą, porozmawiamy o Twojej ulubionej finansowej książce, czyli...
Dlatego tak się cieszę. Psychologia pieniędzy, Morgan Housel.
Zgadza się. To jest książka stosunkowo nowa, bo wydana dopiero w 2020 roku, ale bardzo szybko zdobyła sobie serca finansowych pasjonatów. Jest całkiem krótka. Autor zebrał w niej 20 historii, z których każda opisuje jeden z najczęściej popełnianych przez inwestorów błędów. No i jak wiemy, dobrze uczyć się na błędach, jeszcze lepiej na cudzych, dlatego nic dziwnego, że zaskarbiła sobie serca czytelników ta książka. Ale może w takim razie powiedzmy na początek, Przemku, co sprawiło, że stała się twoją ulubioną?
Znaczy, przede wszystkim Morgan Housel to jest były dziennikarz, ja to podobnie jak ja w sumie, więc trochę czuję taką z nim więź. Pisał dla Wall Street Journal, był takim felietonistą w takim projekcie internetowym Motley Fools, bardzo znanym w Stanach. I generalnie podoba mi się i sposób, w jaki on pisze, bo on pisze tak bez... Nie pada na kolana przed branżą finansową, ale też, czyli jakby ma do niej dystans, ale z drugiej strony też jakby troszeczkę inaczej niż wszyscy ci tacy guru, których bardzo, nawet my często w tym kanale propagujemy. On ma takie spojrzenie, że nie jest taki nachalnie edukujący, pokazuje swoje to co mówiłeś o tych błędach, to się pełna zgoda i pokazuje też na swoim przykładzie, nie? Ma taki wobec siebie dystans, nawet taką pobłażliwość, że wie, że jakieś rzeczy popełnił błędy i nawet twierdzi, że dalej by je popełniał, bo to jest w zgodzie z naturą, więc jakby taka pełna otwartość, forma narracji to jest bardzo fajne. Na pewno nie jest takim typowym guru, więc jak ktoś szuka oddechu po tym panu, o którym ostatnio mówiliśmy, to jest bardzo, bardzo fajny pomysł.
A powiedz mi w takim razie, która z tych historii czy rad wydała ci się najbardziej odkrywcza?
Wiesz, to mi na początku trochę, no, jak zacząłem czytać, to trochę się zniechęciłem, właśnie myślałem, że to będzie takie typowo amerykańskie, że tam jeden gościu oszczędzał po dolarze codziennie i na końcu został milionerem, bo tutaj Morgan dawał taki przykład woźnego, który gdzieś tam zarabiał bardzo niewiele, ale regularnie oszczędzał, inwestował w bezpieczne akcje, cokolwiek to jest bezpieczna akcja. No i zmarł z 8 milionami dolarów, które przekazał tam fundacjom i krewnym. No i na kontrze był jakiś tam, na kontrze był gościu, który skończył Harvard, był wielkim finansistą i zmarł z niczym. No i generalnie coś, co mi się bardzo podobało, to jest to, że on tam, wszyscy też żyjemy w takim świecie racjonalnego inwestowania, czyli że powinniśmy podejmować decyzje racjonalne, bo one są dobre, a on jednak dochodzi do wniosku, że człowiek to nie jest taki typowy arkusz kalkulacyjny i są te emocje i on wprowadza taką, nie wiem właśnie jak to jest w oryginale, natomiast on mówi o rozsądnym inwestowaniu, czyli przykładowo, żebyśmy, czyli rozsądne versus racjonalne. Na przykład jego zdaniem z racjonalności wynikałoby to, że jesteś młody, no to powinieneś inwestować wszystko w akcje albo nawet brać kredyt i inwestować w akcje, czyli nawet z dźwignią tam inwestować 150% kapitału w akcje, bo nawet jak stracisz wszystko po kilku latach, bo są takie spadki, a zwłaszcza z dźwignią, to w długim terminie ten twój młody wiek i długi, długi horyzont pozwoli ci wyjść na korzystny plus. I to by było z punktu widzenia racjonalnego. Natomiast z punktu widzenia rozsądnego inwestowania, no to taki spadek na pewnym momencie życia zniechęciłby mnie całkowicie przed dalszym inwestowaniem. Nie? To samo na przykład mówi, że nie potępia, co my w sumie tak sobie trochę jak czytając to miałem takie nawiązanie do tego, że czasami my też w Finaxie edukujemy może trochę w niektórych elementach zbyt tak drastycznie, bo na przykład on bardzo zniechęca, my zniechęcamy przed spekulowaniem na giełdzie, na przykład przed Forexem, jakąś taką grą na szybki wynik, a on generalnie tego się nie boi. Jego zdaniem po pierwsze jest to w ludzkiej naturze, żeby trochę tam hazardu zrobić i jeżeli tutaj upust będzie na giełdzie, to jakby to jest nic złego nie jest. Po drugie, ta spekulacja może nas zachęcić do tego, żeby jednak się zainteresować rynkiem i inwestować długoterminowo, czyli też nie widzi w tym nic złego, nie? Zresztą mi się najbardziej podoba optymizm autora, bo on jednak jest mimo wszystko, że dostrzega te błędy i to, że na przykład świat w medycynie czyni wielki postęp, a w sumie zdrowie i pieniądze są takimi dwoma najbardziej rzutującymi na nasz dobrostan elementami i w medycynie nauka się rozwija, z dekady na dekadę jest coraz lepiej, a jeśli chodzi o finanse, mimo tych wielkich nakładów, no to ciągle ludzie te same błędy popełniają, tak samo nie potrafią do końca inwestować albo nie inwestują w ogóle. Ale mimo to z tego dzieła, bo dla mnie to jest dzieło, przebija jednak pewien rodzaj optymizmu, nawet w tej jego strategii inwestycyjnej, którą pozwolę sobie teraz zacytować, bo jest bardzo ciekawa i w sumie podpisuję się pod nią obiema rękami. I Housel mówi tak. Moja strategia nie opiera się na wybieraniu właściwego sektora ani na prognozowaniu kolejnej recesji. Jest oparta na wysokiej stopie oszczędności, cierpliwości i optymistycznej wierze w to, że globalna gospodarka stworzy wartość w ciągu następnych kilku dekad, czyli w tym horyzoncie czasowym, który on ma jako inwestor. Czyli radzi się skupić na dwóch rzeczach, na oszczędzaniu i na byciu cierpliwym, czyli pozbyciu się też emocji z inwestowania, a resztę zostawić gospodarce i światu, bo świat się rozwija w dobrym kierunku, z roku na rok jest Coraz, coraz lepiej de facto, mimo że my trochę inaczej czujemy. No a ten optymizm jest chyba budujący i mnie się też udzielił.
Tak, no ja myślę, że to jest też właśnie bardzo ciekawe, co autor napisał o pesymizmie i o tym, w jaki sposób on nam się wydaje zwyczajnie, intuicyjnie bardziej racjonalny, że jeżeli czytamy bez względu na źródło dwie informacje, jedna z nich jest pesymistyczna, druga optymistyczna, to tą pesymistyczną dużo łatwiej w nią uwierzymy, a optymistyczną potraktujemy jako jakiegoś sprzedawcę, który chce nam coś wcisnąć. Po prostu dużo, dużo mniej zaufania mamy do tych optymistycznych treści.
Coś w tym jest, no to trochę media budują taki wizerunek, że lansują te tezy bardziej pesymistyczne, no bo to też się lepiej klika, lepiej czyta. Eksperci, jeśli są czarnowidzami, to dużo bardziej są cenieni, no a prawda jest trochę, trochę bardziej optymistyczna. A twoja rada najlepsza?
Ja myślę, że najbardziej do mnie trafiła ta o pułapce chciwości. I tutaj też miałam takie odczucie, że faktycznie kiedy czytamy o tych błędach, to żeby dobrze się na nich uczyć, to warto się, i myślę, że to jest trochę element tego, dlaczego tak naprawdę najbardziej uczymy się na swoich błędach, a niestety nie na cudzych, to to, że kiedy czytamy o czyichś błędach, to sobie myślimy, nie no, ja bym tak nie zrobił. I kiedy usłyszałam o pułapce chciwości, to mój mózg też zareagował w ten sposób, że no chciwość to nie ja, chciwość to ci źli ludzie, którzy chcą czegoś, co mają inni.
Mhm.
A tak naprawdę to nie do końca o to chodzi. Trochę chodzi o taką pułapkę, może łatwiej przyswajalny termin nienasycenia, czyli tego, że jeżeli stawiamy sobie jakieś cele i je osiągamy, coś, co kiedyś byłoby jeszcze kilka lat, czy nawet kilka miesięcy wcześniej naszym marzeniem, celem, do którego dążymy, to w momencie, w którym go osiągamy, nie pozwalamy sobie cieszyć się tym sukcesem, celebrować naszego osiągnięcia, tylko przesuwamy po prostu tą poprzeczkę trochę dalej i zamiast się cieszyć, to znowu mamy ten niedościgniony cel. Z jednej strony to jest motywujące do rozwoju, że mamy coraz to nowe cele, ale jeżeli nie pozwalamy sobie celebrować ich osiągnięcia i nie cieszymy się tym, no to tutaj faktycznie trudno jest osiągnąć taką po prostu satysfakcję z tego, co nam daje życie. I myślę, że to jest też fajne, że dużo tych rad, i myślę, że to jest jedna z nich, da się przełożyć na takie nasze życie codzienne, nie tylko w aspektach finansowych.
Mhm. Dokładnie. Ta książka, bo pewnie też zawsze się mnie pytasz, dla kogo jest ta książka i kiedyś myślałem, że właśnie jest dla gości takich w moim wieku, którzy już mają pewne doświadczenie i potrafią się skonfrontować i ta książka im to umożliwia, czyli facet patrzy z perspektywy tam 30 lat swojej kariery inwestowania i finansów osobistych na rynek, dostrzega te same błędy, które ja dostrzegam, ale tak mi się też wydaje, po tym, co powiedziałeś, że to jednak potrafi też jakby nałożyć na młodego inwestora, początkującego inwestora jakiś taki filtr, który pozwoli mu potem tą bardziej taką wyszukaną wiedzę specjalistyczną lepiej skonsumować. Taki dodaje dystans do tego spojrzenia i ten dystans jest moim zdaniem bardzo, bardzo potrzebny.
Stawia znaki zapytania w niektórych aspektach, dlatego wydaje mi się, że nawet dla młodych to jest super pozycja.
Tak, ja myślę, że nawet bardziej, bo tutaj jest dłuższy czas, kiedy mogą faktycznie wykorzystać te rady i trochę inaczej sobie ustawić już na początku myślenia.
No tak.
Także zdecydowanie polecałabym tą książkę każdemu. Za to myślę, że ta książka jest dosyć krótka i napisana jest super, jest napisana prostym językiem, ale przez to czyta się ją trochę jak powieść i możecie mieć taką pokusę, żeby przeczytać ją w jeden wieczór.
Super.
A ja zachęcam do tego, żeby podejść do tego trochę inaczej, żeby dać sobie czas, żeby przetrawić, trochę przemielić tą treść, która znajduje się w każdym rozdziale, przeczytać jeden rozdział i dać sobie na to trochę czasu. Pewnie wtedy ta lektura zajmie nam trochę więcej, ale wyciągniemy z niej zdecydowanie więcej.
Fajny pomysł.
Tak, także myślę, że z naszej strony na dziś to już wszystko. Jeżeli macie pomysły, macie jakieś inne propozycje tytułów lub książek, którym moglibyśmy się przyjrzeć w tym programie, dajcie nam koniecznie znać w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. A na dziś dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Dzięki.